Wydaje mi się, że nie ma najlepszej metody nauczania. Najważniejsze jest to, żebyśmy odpowiedzieli sobie na pytanie, jak my lubimy się uczyć, jaka forma nauczania jest dla nas dobra. Po pierwsze, zapytajmy siebie, czy lubimy się uczyć w grupie, czy indywidualnie. Czy zajęcia powinny być rano, w czasie dnia pracy, czy uczymy się wieczorem? Czy wolimy system weekendowy, czy zajęć regularnych?
Czy jest to nauka języka biznesowego, czy ogólnego, a czy są to tylko i wyłącznie umiejętności komunikacyjne. Następnie najlepiej jest znaleźć bardzo dobrego lektora, który jest w stanie dopasować swoje umiejętności i swój elastyczny czas pracy do pracy i do potrzeb tej osoby. No i ustalić jakiś wstępny program, to na pewno na początku. Wyjazd zagraniczny, najlepiej tak zwane wrzucenie na głęboką wodę, czyli gdzieś bez znajomości z Polakami, najlepiej a kraje, w których nie ma tak dużo Polaków, czyli Australia, czyli na przykład zachodnia część Stanów Zjednoczonych. Tam spędzenie na przykład roku na programie au pair lub na programie Work and Travel to są programy, które naprawdę pomagają w tym pierwszym etapie przełamaniu bariery, a następnie nakierunkowanie się na jakiś konkretny biznes, na jakiś konkretny cel.
Dobrą opcją dla osób, które bardzo szybko chciałyby się nauczyć języka obcego, jest opcja kursów intensywnych, tak zwanych total immersion, czyli całkowite zanurzenie w języku. Są to kursy prowadzone z lektorami native speakers oraz nauczycielami polskimi z dużym doświadczeniem w nauczaniu.
Najlepszą metodą jest przede wszystkim czytać, czytać teksty specjalistyczne, to co nas interesuje, analizować i dos-, z dosyć dużą energią do tego podchodzić. Najważniejsza jest przede wszystkim systematyka i najważniejszy jest dobór kursu do tego, co potrzebne jest dla danego klienta.
Najważniejsze jest, abyśmy lubili ten język, którego się uczymy. Po pierwsze, żebyśmy byli zainteresowani językiem jako takim, czyli kulturą danego języka, krajem czy krajami, w których dany język jest używany oraz, co też bardzo ważne, musimy otworzyć się również na internet, oglądać filmy, starać się cały czas być w kontakcie z językiem.
Na pewno najłatwiej się nauczyć języka, jeżeli zna się już jakiś język, tak? I to jest, myślę, zasada, której trzeba się trzymać. Natomiast jeśli chodzi o indywidualne języki, myślę, że nie ma takiego rozróżnienia, że wszystkie języki, jeżeli uczymy się ich jako pierwszego języka, a myślę, że są tak samo trudne. A jeżeli chcemy się nauczyć dwóch języków naraz podczas takiego szkolenia, podstawą jest takie założenie, że nigdy tak nie będzie, że ekwiwalent w jednym języku nie będzie kulturowo, prawniczo, finansowo odpowiadał ekwiwalentowi w drugim języku, bo są to inne realia, inne kraje i inne obszary. Zwłaszcza że często mamy do czynienia z klientami korporacyjnymi, którzy na tłoku zajęć, obowiązków chcą, żeby ten angielski czy niemiecki był też swego rodzaju rozrywką, czymś przyjemnym, a nie tylko a siedzeniem przed dokumentami, przed tekstami, przed umowami, bo z tym mają do czynienia przez cały dzień.
Także dywersyfikacja, dobry plan, a na zajęcia i urozmaicenie. I uśmiechu dużo przede wszystkim.